Cześć, z tej strony Tomek z bloga zajadam kropka p l. W tym filmie głównym bohaterem będzie moja koleżanka Dynia i pokażę Wam, jak przygotować placki z dyni. Zanim zaczniemy przyrządzać te pyszne placki, jeszcze mam pytanie, czy subskrybujesz mój kanał na YouTube? Gdzieś tutaj albo tutaj jest możliwość kliknięcia subskrybuję. Dzięki temu nie przegapisz nowych filmów. Jeżeli lubisz jedzenie smaczne, zdrowe i kolorowe, to na pewno się nie zawiedziesz. A teraz wracamy do przepisu. Placki z dyni to jest jedno z najfajniejszych dań, które możecie przygotować jesienią i zimą we własnej kuchni, które będzie kolorowe, bardzo aromatyczne. Jeżeli będą dobrze przyprawione, to absolutnie nawet jeżeli użyjecie takiej najbardziej nudnej wersji dyni, która jest dość mdła w smaku, to te placki będą rewelacyjne. Ja przede wszystkim polecam używanie dyń takich nie do końca normalnych, czyli tu na przykład mam dynię Hokkaido. Jest wiele odmian, odmian dyni, które są w smaku lekko słodkawe i bardziej wyraziste niż taka nasza e, tradycyjna polska zwykła dynia, która też do tych placków się nada, natomiast wtedy będzie ją trzeba pe- pewnie troszeczkę bardziej e, przyprawić. Lista składników takich placków jest niezwykle krótka. Potrzebujecie około pół kilograma miąższu dyni. Ta waga jest oczywiście już po uwzględnieniu tego, że nie mamy skóry i pestek. Oprócz dyni potrzebujemy dwóch jajek, przypraw w postaci kurkumy, jedna druga łyżeczki, cynamonu, również pół łyżeczki i sproszkowanego imbiru, też pół łyżeczki. Do tego mniej więcej dwie trzecie szklanki mąki i oczywiście sól i pieprz do smaku, a także olej do smażenia. Dynię oczywiście musisz po przekrojeniu pozbawić pestek i całych gniazd nasiennych, wszystkich włókien, tak żeby został sam miąższ. Potem najlepiej ją obrać ze skóry, pomimo tego, że takie dynie typu Hokkaido często można jeść razem ze skórą, to do placków nie do końca to pasuje. Potem taką dynię zetrzyj na tarce o grubych oczkach, właśnie w taki sposób, jak widzisz tutaj na filmie. Co jest fajnego w dyni akurat Hokkaido, to jej świetny kolor i taka zwykła, standardowa dynia nie do końca ma taką piękną pomarańczową barwę, jeżeli chodzi o jej miąższ. Dynia Hokkaido ma tą właśnie fajną cechę, że jej kolor pomarańczowy jest po prostu niesamowity. Nawet bardziej pomarańczowy niż pomarańcze. Dynię mamy już przygotowaną, więc teraz dodaję mniej więcej jedną trzecią, nawet do połowy łyżeczki soli. Dodaję też świeżo zmielony czarny pieprz. Dla tych z Was, którzy lubią pikantne dania, na pewno mogę doradzić dodanie chili w tym momencie. Teraz jeszcze czas na nasze przyprawy, które nadadzą świetnego charakteru, takiego korzenno-jesiennego. Dodaję też mąkę i dodaję dwa roztrzepane wcześniej jajka. Tą masę teraz po prostu mieszam dokładnie łyżką, żeby wszystkie składniki wymieszały się ze sobą dość równomiernie. Jak widzicie, powstaje z tego taka lekko lepiąca masa.
I właśnie z niej za chwilę będę formował placuszki. Masę mamy już gotową, także teraz na patelni rozgrzanej rozpuszczam łyżkę oleju kokosowego. Możesz do tego celu użyć w zasadzie dowolnego innego oleju, który się nadaje do smażenia. I teraz jeden placuszek to jest mniej więcej łyżka ciasta. Można to jeszcze sobie tutaj troszeczkę tak uformować. Takie placki powinny być oczywiście dość cienkie, żeby upiekły się równomiernie zarówno w środku, jak i na zewnątrz. Około trzy minuty z każdej strony powinny się podsmażyć na średnim ogniu, tak żeby z zewnątrz były pięknie zbrązowione i chrupiące, a w środku ugotowane na miękko. I takie cudnie chrupiące i usmażone na złoty kolor placuszki. Wystarczy, że teraz podacie z ulubionymi dodatkami. Ja pokażę, jak zaserwować je na wytrawnie, natomiast one też rewelacyjnie się sprawują i łączą ze smakami słodkimi. Ja dzisiaj proponuję coś takiego, że daję tutaj jogurt, to może być równie dobrze też śmietana. Dodaję też świeżo posiekane zioła, trochę papryczki chili, która zaostrzy mi smak placków i myślę, że mogę się brać za jedzenie. No to co, czas spróbować naszego wspólnego dzieła. Tak jak powiedziałem, mm, wyszły idealne, chrupiące. Tych przypraw, pomimo tego, że daliśmy dość dużo, nie czuć prawie wcale. One dają tylko taki fajny aromat, z tego względu, że dynia właśnie sama w sobie nie ma za dużo smaku. Bardzo, bardzo, bardzo dobre wyszły. I tak jak powiedziałem, to jest takie placki, to jest świetna rzecz dla całej rodziny, bo zrobicie je w taki sposób jak na tym filmie. I teraz dla rodziców możemy podać właśnie z jakimś fajnym dipem, salsą, nawet z sosem pomidorowym. Dla dzieci, przykładowo z konfiturą pomarańczową, to jest rewelacja po prostu. Próbowałem kiedyś. Tak samo świetnie pasują do tego na przykład jakieś powidła śliwkowe, wszelkie przetwory, które robicie sami albo które kupicie po prostu w sklepie. Ja jeszcze tylko chcę powiedzieć, żebyście pamiętali o tym, żeby subskrybować kanał na YouTubie. Wtedy nie przegapicie kolejnych przepisów i innych fajnych i smacznych filmów. I pamiętajcie o tym, żeby jeść smacznie, zdrowo i kolorowo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!